100 łapek w górę i 50 łap subskrypcji.
Siema, cześć, witajcie, z tej strony Patryk. Dzisiaj robimy vloga z...
Jakiego vloga, chłopie?
Dobra, tam nie vloga. Robimy odcinek z kulek, gdzie wlewaliśmy wodę.
Wodę, co wam pokazałem przed chwilą.
No.
Oczywiście wpadajcie też na kanał Patryka.
No. Siema. Tutaj Adi.
Oraz zapraszam też na mój Adik Giela. Pewnie każdy to zna, jeśli mnie ogląda. Pamiętajcie, zostawicie łapkę, subskrypcję i dzwonek. 100 łapek.
Zmieńcie ten czerwony na taki szary.
Dobrze, słuchajcie Patryka.
I łapkę na niebiesko.
Dobra. Dobra, Patryk, trzymaj telefon i nagrywaj mnie dwoma weź.
No, ja będę swój nagrywał.
Dobra, Patryk, dziwny jesteś. Ale słuchajcie, ja tam wkładam rękę.
Dobra, ja też, dobra, jolo!
Elo.
Patrzcie.
O, czekaj, czekaj, Patryk. Patryk, weź, bo ja muszę trochę wodę odlać. Weź, złap mój telefon.
Ja nie mogę, ja mam mokrą to. Czekaj.
Słuchajcie, trochę kulek nam ubyło, tam może z dwie, z trzy, ale powiem wam, że słuchajcie, ja to robię na hardcora.
O kur... O, jakie to
Patryk, zabierz rękę.
Nie. Ja!
Jolo.
Weź włóż tak rękę, Adi.
Patrzcie. Patrzcie, co się z tym stało. Słuchajcie, będziemy musieli to pozbierać.
O kurde, ile to będzie roboty.
Ale kurde koza.
Kurde. Dobra, musicie zostawić 100 łapek w górę i 50 subskrypcji.
No musicie po prostu za to i za gazową butelkę, no.
Kurde. O, fioletowa!
Pamiętajcie, to się liczy. O, mamy fioletową, patrzcie, o tym co Patryk mówił.
Oto.
Czekajcie, ja to wyjmę, słuchajcie.
Juhu.
Kurde.
Dotknij tutaj ręką, gościu. O, fioletowa tam pływa.
Słuchajcie,
O kurde, telefon trochę zmokł.
to byłoby bardzo fajne, gdyby byliśmy mieli więcej kuleczek.
No.
Ale pamiętajcie, jak zostawicie te 100 łapek w górę i 50, to kupię po prostu trzy takie te butelki.
No to zrobimy...
Wrzuć tutaj, mamo. Kupię takie trzy bąbelkowe te kółeczka i wsypiemy to wszystko i zobaczymy, jak to wygląda. Będziemy mieli dużo pracy, żeby to wyciągać, żeby rur nam nie zatkało. Ale oglądajcie teraz i się rozkoszujcie. Patryk, czekaj, czekaj, damy teraz na pusto. Czekaj!
Jakbyś się z tym wykąpał challenge. Mam? Nie!
Robię. Słuchajcie, pytam się rodziców, czy mogę zrobić wykąpaj się w tym challenge. Patryk, wytrzesz ręce tam? Na chwilę weź się.
No nie będę trzymał dwóch ciągle.
Dobra.
Ale po co ty wlewasz tutaj wodę?
Czekajcie chwilę, ja muszę na chwilę. Oglądajcie Patryka. Tata!
Dobra. On nalewa wodę jest. Nie wiem, co się z nim dzieje. Ja będę kończył ten odcinek.
Okej.
Więc będę kończyć. Siema! O.